W ciągu zaledwie 72 godzin dwa rozbłyski gwiazd wybuchły z taką siłą, że stały się widoczne gołym okiem. Dwa trzęsienia ziemi o sile 6 w skali Richtera wstrząsnęły Wenezuelą, a potężna erupcja słoneczna uderzyła prosto w jedyną potwierdzoną kometę międzygwiezdną na naszym niebie. Naukowcy ochrzcili ten okres mianem 72-godzinnego zatoru. Nikt jednak nie przewidywał, że wszystko uderzy naraz, w tym samo oko Atlas, które oberwało bezpośrednio od CME. Szanse na takie kosmiczno-sejsmiczne zderzenie wynoszą mniej niż 1 na 1000. Czy to przypadkowe zbiegi okoliczności, czy może znak, że przeoczamy głębszy wzór? Nagromadzenie rzadkich, wysokich energii zjawisk upchniętych w 3 dni. Jeśli zastanawiacie się, jak mało prawdopodobne to jest, rozłóżmy to na części. Średnio na świecie pojawia się może jedna nowa widoczna bez teleskopu rocznie. Czasem żadna. Tym razem dwie eksplodowały na widoku w odstępie półtora dnia, obie wystarczająco jasne, by amatorzy z podwórka mogli je dostrzec bez przyrządów. W Wenezueli ten obszar zazwyczaj doświadcza trzęsienia o magnitudzie 6 CO2 do 3 lata. Dwa silne wstrząsy plus mocny wstrząs wtórny trafiły w ten sam rejon w mniej niż 6 godzin. W tym samym czasie Słońce, już niespokojne u szczytu swojego cyklu aktywności, wystrzeliło wyrzut masy koronalnej dokładnie wzdłuż orbity komety międzygwiezdnej. Cel tak rzadki, że to dopiero trzeci potwierdzony przypadek. Sumując dane, prawdopodobieństwo, że wszystkie te zdarzenia trafią w jedno 72-godzinne okno, spada poniżej 1 na 1000, a może nawet niżej, w zależności od sposobu obliczeń. Statystycy określają to jako skupienie Poissona. Czasem losowość składa rękę tak szaloną, że wydaje się ustawiona. Szanse na parę nowych widocznych gołym okiem w 3 dni to mniej niż 0,002%. Dwa wenezuelskie wstrząsy tej skali jeden po drugim około 1 na 10 tysięcy 0, dodaj do tego CME ocierające się o 3 i Atlas akurat gdy wchodzi do wewnętrznego układu słonecznego i kalkulator zaczyna kapitulować. Dlatego nawet doświadczeni badacze nazywają to stosem zdarzeń. Chodzi nie tylko o rzadkość każdego elementu. To ich nakładanie się, co sprawia, że całe okno wydaje się niemal niemożliwe. Samo określenie już krąży w kręgach astronomów i geofizyków, skrót dla tygodnia, gdy wszechświat wyrzucił podręcznik reguł w kąt. Liczby nie kłamią. To statystyczna anomalia najwyższej klasy. Właśnie dlatego tak trudno to zlekceważyć i tak kuszące jest rozrysować chronologię co do minuty, by zobaczyć, jak ciasno te nieprawdopodobne incydenty się układają. Zegar rusza tuż po północy czasu uniwersalnego. O 2:12 nad ranem UTC 23 września pierwsza nowa V1935 Centauri rozbłysła na detektorach. Teleskopy obserwacyjne w Chile i RPA wychwyciły wybuch w ciągu minut, z automatycznymi alarmami zarejestrowanymi i publicznym potwierdzeniem w mniej niż godzinę. Lokalnie w Centaurze wciąż panowała głęboka noc, ale wieści rozchodziły się międzynarodowymi sieciami do świtu w Europie.
Przeskoczmy do późnego wieczoru 24 września, dokładnie godzina 22:21 UTC. Sejsmografy na Karaibach zarejestrowały ostry, płytki rozłam, trzęsienie o magnitudzie 6,2 niedaleko Mene Grande w Wenezueli. Ognisko na głębokości około 7,8 km. Lokalne zegary wskazywały godzina 18:21, akurat gdy mieszkańcy kończyli kolację. W kilka minut wstępne doniesienia trafiły na kanały wenezuelskiej służby sejsmicznej z USGS i EMSC powtarzającymi zdarzenie w globalnych bazach. Niecałe 6 godzin później, o 3:51 UTC 25 września, Ziemia zadrżała po raz kolejny. Tym razem magnituda 6,3, nieco głębiej na 14 km. Ten sam teren obudził się w chaosie. Wstrząsy wtórne, w tym jeden o sile około 5,8, przetoczyły się przez okolice w następnej godzinie. Logi szpitalne i łańcuchy wiadomości na WhatsApp odnotowały zamęt w czasie rzeczywistym, gdy personel medyczny ruszał do akcji. Ledwie 14 minut po drugim wstrząsie, o 4:05 UTC, kolejny alarm astronomiczny. V7994 Sagittarii wybuchła na niebie, osiągając szczytową jasność magnitudy 6,2. Automatyczne systemy skierowały odkrycie do publicznych kanałów, a sensory wielodługościowe wychwyciły sygnatury gamma i rentgenowskie. Amatorzy astronomii zaczęli dzielić się obserwacjami z ekspertami. W tle Słońce dojrzewało do kluczowego punktu. W ciągu 25 września wyrzut masy koronalnej z poprzedniego dnia przetoczył się przez wewnętrzny układ słoneczny. Modele lokują jego nadejście na trasie 3I Atlas w oknie 8-godzinnym. Szacunki skupiają się na południu UTC, ale dokładne przecięcie zależy od świeżych efemeryd i prędkości wiatru słonecznego. Ostrzeżenia z Centrum Prognoz Pogody Kosmicznej wysyłano w minutach po każdej nowej lekturze, gdy naukowcy i obserwatorzy komet śledzili front plazmy. Każda pieczęć czasowa jest kumowana do czasu uniwersalnego, ale każde zdarzenie odciska lokalny ślad. Chilijskie teleskopy w przedświtowym chłodzie, wenezuelskie szpitale w wieczornym zaciemnieniu i fizycy słoneczni wpatrzeni w aktualizujące się strumienie danych w czasie rzeczywistym. Ten stos incydentów, co do minuty, tworzy oś czasu tak zwartą, jak żadna w niedawnym wspomnieniu. Każdy znacznik to pineska na mapie niezwykłego 72-godzinnego okna. Nowa to coś więcej niż nagłe rozjaśnienie. To eksplozja na białym karze, martwej gwieździe, która dyskretnie kradnie wodór od swojego towarzysza, aż te cenne iskry wymykają się spod kontroli i następuje niekontrolowana fuzja. W ciągu zaledwie godzin jasność układu może wzrosnąć nawet 100 tysięcy razy, przewyższając blask miliarda słońc. Dokładnie to wydarzyło się przed świtem 23 września, gdy V1935 Centauri, słaba gwiazda w Centaurusie, skoczyła do magnitudo 5,8.
To granica widoczności gołym okiem z ciemnego pola, rzadkość nawet dla doświadczonych astronomów. Gabriela Moya, amatorska astronomka z Valparaiso w Chile, pierwsza potwierdziła wybuch. Całą noc prowadziła sesje z zdalnymi teleskopami, wypatrując czegokolwiek nietypowego. Mimo chmur i przerw w dostawach prądu nie dawała za wygraną, pchnięta zarówno ekscytacją, jak i presją bycia pionierką. Plotki o nowi krążyły po kanałach Discorda. Ale Moya czekała na pewność. Gdy jej raport dotarł do Central Bureau for Astronomical Telegrams o 2:12 UTC, ledwo spała od 2 dni. Jej ostrzeżenie uruchomiło falę automatycznych potwierdzeń w południowej półkuli, a wkrótce współrzędne nowi migały w globalnych sieciach. Esencja nowi tkwi w jej fizyce. Wodór z gwiazdy towarzyszącej gromadzi się na powierzchni białego karła, ściskany przez grawitację, aż temperatura przekracza 10 milionów stopni. Fuzja wybucha w niepowstrzymanym łańcuchu, wyrzucając zewnętrzne warstwy w przestrzeń z prędkością tysięcy kilometrów s. Wybuch generuje falę uderzeniową, która rozrywa wyrzucony gaz, nagrzewając go do świecenia w świetle widzialnym, a jeszcze intensywniej w promieniach gamma i rentgenowskich. W przypadku V1935 Centauri orbitujące detektory wychwyciły wyraźny sygnał gamma i twardego promieniowania rentgenowskiego w szczycie jasności optycznej. To odcisk potężnych wstrząsów. Dowód, że eksplozja przyspieszała cząstki do prędkości bliskiej światła i prawdopodobnie tworzyła ziarna pyłu w następstwie. Mniej niż 2 dni później kolejny biały karzeł w Strzelcu, V7994 Sagittarius, postąpił podobnie, osiągając magnitudo 6,2, tuż na krawędzi widoczności bez pomocy. Odkrycie wywołało dyskusję, gdy liczne zespoły ankietowe spieszyły się z roszczeniem pierwszeństwa, a ich doniesienia krążyły między logami teleskopów a mediami społecznościowymi. Satelity o wysokiej energii, takie jak Fermi i Swift, zarejestrowały zdarzenie niemal natychmiast, odnotowując gwałtowny skok w pasmach gamma i twardego rentgena. Wewnętrzne debaty w NASA i wśród zespołu Fermi opóźniły publiczną publikację, gdy dane sprawdzano pod kątem fałszywych alarmów. Gdy w końcu ogłoszono detekcję, posypały się preprinty, każdy analizujący fizykę wstrząsów i przyspieszanie cząstek za wybuchem. Co łączy te nowi, to gwałtowność ich sygnatur wstrząsowych, widoczna zarówno w krzywych jasności, jak i emisjach wysokiej energii. To niełagodne rozbłyski, lecz termojądrowe niekontrolowane reakcje w układach binarnych odległych o lata świetlne, a jednak na tyle jasne, by wyryć swoją historię na naszym niebie. Pierwsze trzęsienie uderło tuż po zachodzie słońca niedaleko Mane Grande, o sile 6,2 magnitudo na głębokości 7,8 km.
To wystarczająco płytko, by pęknięcie pognało prosto ku powierzchni, wstrząsając domami i kołysząc liniami energetycznymi. Lokalny szpital, już wcześniej niedoborowy w zapasach, pośpiesznie ustawił punkt triaż na zewnątrz, gdy wtaczały się wstrząsy wtórne. Starsza pielęgniarka Maricela Rivas, która właśnie kończyła zmianę, znalazła się znów w centrum wydarzeń, kierując pacjentów na kolorowo oznaczone plandeki rozłożone na parkingu. Jej spokojny głos w grupowym czacie WhatsApp szpitala przekazywał informacje o obrażeniach i pilnych potrzebach, podczas gdy wolontariusze montowali prowizoryczne stacje z wodą i ewakuowali najcięższe przypadki z dala od popękanych ścian. 5 godzin później ziemia zadrżała po raz kolejny. Tym razem magnitudo 6,3, głębsze na 14 km, ale zlokalizowane niemal dokładnie pod tym samym obszarem. Sekwencja śledziła klasyczny wzór transferu naprężeń. Jeden segment uskoku przesuwa się, obciążając następny. Sejsmologowie z University of Los Angeles, pracujący całą noc, nakreślili postęp pęknięcia wzdłuż strefy uskoku oka Enan. Ich analiza wskazywała na typowy zanik wstrząsów wtórnych opisany prawem Omoriego. Najsilniejsze na początku, potem seria mniejszych drgań. W ciągu godziny wstrząs wtórny o magnitudo 5,8 zelektryzował teren, zmuszając pacjentów i personel do ponownej ewakuacji budynku. Kucharki szpitalne wcielone w służbę jako obserwatorzy wypatrywały nowych rys na ścianach i sygnalizowały, kiedy można wrócić. Natychmiastowe następstwa naznaczone były improwizacją. Z zaledwie 3 stołami operacyjnymi i sporadycznym prądem, Rivas i jej zespół skupiali się na dzieciach oraz najpoważniejszych urazach. Rotowali pacjentów na zewnątrz podczas wstrząsów, używając latarek do zakładania kroplówek i sprawdzania parametrów życiowych. Lokalne stacje radiowe przekazywały komunikaty ze szpitala, nadając listy potrzebnych materiałów i bezpieczne trasy dla karetek. W tych godzinach szpital stał się centrum nerwowym, nie tylko dla opieki medycznej, ale też dla wymiany informacji i koordynacji społeczności. Sejsmologowie analizujący skupisko zdarzeń podkreślali, że pomimo te czasowanie tych wstrząsów idealnie wpasowywało się w znane wzorce geologiczne. W tym rejonie Wenezueli skorupa ziemska nieustannie ulega naprężeniom spowodowanym powolnym tarciem płyt karaibskiej i południowoamerykańskiej. Gdy jeden fragment się przemieszcza, naprężenia rozkładają się na nowo, co niekiedy wywołuje kolejną przerwę w pobliżu. Każdy wstrząs wtórny przypominał, że w tygodniu, kiedy kosmos zdawał się zmieniać reguły gry, grunt pod stopami nadal przestrzegał swoich praw. Maksimum słoneczne nie jest w tym roku pustym sloganem, to codzienna rzeczywistość. Liczba plam słonecznych wzrosła do 165, a strumieniowanie radiacyjne Słońca utrzymuje się powyżej 180.
W takich warunkach wyrzuty masy koronalnej stają się niemal codziennością, z Słońcem wypuszczającym gęste chmury plazmy co kilka dni. Tym, co wyróżnia obecną sytuację, jest obiekt współdzielący wewnętrzną część Układu Słonecznego z tymi burzami, 3I Atlas. Jako trzeci potwierdzony obiekt międzygwiezdny, 3I Atlas nie trzyma się standardowego scenariusza. Jego orbita jest silnie wsteczną, prawie muskająca ekliptykę, a porusza się z prędkością powyżej 60 km s, znacznie szybciej niż zwykłe komety. Ta ścieżka sprowadza go na odległość zaledwie 19 setnych jednostki astronomicznej od Marsa 3 października. Bliskie przeloty, które stawiają zespoły sond marsjańskich w gotowości do potencjalnych sesji obrazowania i spektroskopii. Większość komet, które badamy, pochodzi z obłoku Oorta lub pasa Kuipera. 3I Atlas natomiast przybywa z zupełnie innego układu gwiezdnego, niosąc substancje i lotne związki starsze niż nasze Słońce. Jego pojawienie się nie mogło być bardziej korzystne. Przechodząc przez Układ Słoneczny w szczycie cyklu słonecznego 25, napotyka najbardziej dynamiczne i zmienne warunki wiatru słonecznego od ponad dekady. To czyni go idealną sondą plazmową obiektem, którego koumę i warkocz pozwalają na bieżąco obserwować reakcję materii międzygwiezdnej na gwałtowną pogodę słoneczną. Dr Stefan Burns, geofizyk specjalizujący się w oddziaływaniach słoneczno-ziemskich, określił to przejście jako eksperyment jedyny w swoim pokoleniu. Podkreśla, że choć widzieliśmy wcześniej uderzenia wyrzutów masy koronalnej w komety z Układu Słonecznego, nigdy nie mieliśmy okazji śledzić tego na gościu z innego systemu. Bliski przelot obok Marsa dodaje kolejną warstwę, gdy planetolodzy gorączkowo koordynują obserwacje z sond takich jak TGO i MAVEN. Każda zebrać dane w tej chwili może pomóc rozwikłać zarówno pochodzenie komety, jak i fizykę interakcji plazmowych w maksimum słonecznym. Podczas gdy 3I Atlas mija Marsa i zmierza ku peryhelium 29 października, nie jest to tylko osobliwość. Stanowi unikalny cel dla heliofizyki i nauki o planetach. Podwyższona aktywność Słońca, niezwykła trajektoria komety i zbieżność tego spotkania przekształcają zwykłą burzę słoneczną w szansę naukową, która szybko się nie powtórzy. Październik zapowiada się na miesiąc wpisany do annałów, z kilkoma okazjami, gdy miłośnicy nieba i naukowcy amatorzy mogą aktywnie uczestniczyć. Kolejna kluczowa data to 20 i 21 października, kiedy kometa Swan, oznaczona jako C2025R2, osiągnie najmniejszą odległość od Ziemi raptem 26 setnych jednostki astronomicznej, czyli około 39 milionów kilometrów. Z nowiem Księżyca i maksimum roju Orionidów w tym samym czasie, warunki do obserwacji nie mogłyby być lepsze dla dostrzeżenia słabego warkocza komety. Najlepszy widok zapewni wyjście po północy, z dala od świateł miasta, dając oczom co najmniej pół godziny na adaptację do ciemności. Lornetki o parametrach 7x50 lub 10x50 znacznie ułatwią sprawę.
Mapa gwiazd lub aplikacja na telefon wskaże pozycję Swana, sunącego przez przedświtowe niebo. 29 października 3I Atlas dotrze do peryhelium, najbliższego punktu wobec Słońca w tym przelocie, na odległość około 1,36 jednostki astronomicznej. Chociaż nie będzie widoczny w biały dzień, wprawieni obserwatorzy mogą spróbować w zmierzchu lub świcie, ale tylko z najwyższą ostrożnością. Nigdy nie patrz bezpośrednio na Słońce bez certyfikowanych filtrów słonecznych ISO 12312-2, a lornetek czy teleskopów nie używaj bez filtra przymocowanego z przodu obiektywu. Nawet chwilowe spojrzenie bez ochrony grozi trwałym uszkodzeniem wzroku. W polowaniach na komety i nowe gwiazdy cierpliwość się opłaca. Dostosowanie do ciemności jest kluczowe, a latarki czerwone lub przygaszone ekrany chronią widzenie nocne. Trzecia ważna data przypada na 19 grudnia, gdy 3I Atlas zbliży się najbardziej do Ziemi na 1,8 jednostki astronomicznej. To moment, gdy kometa będzie najłatwiejsza do amatorskiego fotografowania i obserwacji wizualnych, szczególnie jeśli jej aktywność wzrośnie po peryhelium. Platformy naukowe społecznościowe, takie jak AAVSO, International Comet Quarterly czy Comet Observation Database, już wzywają do zgłaszania szacunków jasności, szkiców warkoczy i zdjęć timelapse. Jeśli zauważysz coś nietypowego, nagłe rozjaśnienie, zagięcie warkocza czy podejrzenie oderwania, zanotuj godzinę, miejsce i sprzęt, porównaj z innymi, zanim wyślesz do oficjalnych kanałów. Odpowiedzialne zgłaszanie pozwala oddzielić prawdziwe odkrycia od szumu i czyni dane wartościowymi dla badaczy. Dla organizatorów grupowych obserwacji nieba, zwłaszcza z dziećmi, przypomnij podstawy bezpieczeństwa przed zmrokiem. Żadnego bezpośredniego patrzenia na słońce. Trzymaj wszystkie przyruły optyczne z dala od bezpośredniego światła. Upewnij się, że instrumenty optyczne są skierowane daleko od słońca i przypominaj o stosowaniu zatwierdzonych filtrów oraz bezpiecznym operowaniu laserami. Entuzjazm związany z takimi zjawiskami może prowokować do oszczędzania na procedurach, lecz chwila rozwagi zabezpiecza nie tylko wzrok, ale też reputację badań. Gdy październik i grudzień nadejdą, firmament wystosuje wyjątkowe wezwanie, na które warto zareagować bystrym wzrokiem, precyzyjnymi technikami oraz należnym uznaniem dla fascynacji i ostrożności. W ciągu zaledwie 72 godzin od 23 do 25 września roku 2025 roku miały miejsce dwa nowi widoczne gołym okiem: para wstrząsów o sile 6 w skali Richtera w Wenezueli oraz wyrzut plazmy słonecznej krzyżujący trajektorię 3I Atlas. Szacowane prawdopodobieństwo takiego zbiegu incydentów nie przekracza 0,1%. Gdy zaczną spływać świeże informacje z bliskich wydarzeń, jak przelot obok Marsa, zbliżenie do łabędzia i moment peryhelium, zbiorowe notatki i wnikliwa weryfikacja rozróżnią przypadki od zależności. Historia to potwierdza, niekiedy najbardziej niecodzienne konfiguracje przyrody ujawniają się wprost przed nami.